Pierwsze śniegi zwiastują ponowne nadejście smoczego dziecięcia, które raz jeszcze przybędzie z zimnych krain Nordów, by zapobiec końcowi świata.
Skyrim. Czy istnieje bardziej imersyjna gra? Tytuł, który zafascynował niezliczoną rzeszę fanów oraz twórców, dzięki czemu zaczęli oni otwierać światy swoich sandboxowych gier. Piąta część Prastarych Zwojów była nowym początkiem. Nie ukrywam, że dla mnie jako gracza również. Z okazji jej ponownej rocznicy powstaje na kanale zupełnie nowy film, w którym chcę zmierzyć się z
legendą smoczego dziecięcia, naszego Mesjasza. Zaś na zwojach spisana przepowiednia prastara wieszczy czas czarnych skrzydeł wśród chłodu. Przeciw bratu brat stanie i Alduin powstanie. Zguba królów, co chce pożreć świat z głodu.
Film na kanale już niebawem.